Technika węgla jest jedną z najstarszych technik rysunkowych, umożliwiających osiąganie szerokiego zakresu efektów artystycznych, począwszy od delikatnych przejść tonalnych, aż po zdecydowaną głęboką czerń. Wyróżniamy dwa typy węgli. Węgiel naturalny, nazywany inaczej węglem drzewnym, który pozostawia kreskę łatwą do rozmazania, rozprowadzenia. Jest to szczególnie przydatne w momencie, kiedy potrzebujemy wykonać rysunki przygotowujące, wstępne szkice, rozrysować pierwszą koncepcję. Jest to również bardzo pomocny rodzaj węgla w partiach, na których chcielibyśmy nałożyć delikatny modelunek, łagodne cieniowanie. Drugim typem węgla jest węgiel sztuczny, syntetyczny, uzyskiwany z połączenia węgla naturalnego z iłem oraz środkami wiążącymi. Węgiel ten posiada skalę liczbową od jeden do trzech, która oddaje siłę natężenia czerni. Im większa wartość liczbowa, tym intensywniejsza czerń. Jest to szczególnie przydatny węgiel w partiach zacienionych, pogrążonych, zatopionych w mroku, jak również w tych miejscach, na których chcielibyśmy nałożyć precyzyjną kreskę o intensywnej barwie. Kolejnym narzędziem wykorzystywanym w technice węgla jest gumka do mazania. Wyróżniamy dwa typy: gumka biurowa oraz gumka chlebowa. Gumka biurowa sprawdza się szczególnie w miejscach, w których chcielibyśmy wprowadzić białe linie. Uzyskujemy je poprzez wymazywanie szarych partii. Natomiast gumka chlebowa, specjalistyczna gumka właśnie używana w tej technice, przydaje się w partiach, w których, na których chcielibyśmy równomiernie rozprowadzić e, szarość, wymodelować ją, tak aby uniknąć pozostawiania faktury czy też śladu narzędzi. W technice węgla możemy wykonywać szereg różnorodnych prac, począwszy od studium postaci, poprzez studium martwej natury, szybkie szkice, jakieś notatki rysunkowe, jak również same portrety. Zaprezentuję tutaj portret wykonany właśnie w tej technice, który odzwierciedla, oddaje możliwości, jakie pozwala nam osiągnąć ta technika. Są to malarskie rozwiązania, delikatne plamy, które budują bryłę oraz bardzo agresywne, dynamiczne kreski, które urozmaicają nam rysunek, nadają mu nieco więcej charakteru.